Przed nami futbolowe święto, jak chcą jedni, albo święta wojna, jak powiedzieliby inni. Zwane derbami Anglii mecze The Reds z Czerwonymi Diabłami. To najgorętsze wydarzenie piłkarskie i najwyższa jakość. Nie inaczej będzie dziś. Zapraszamy Państwa na Old Trafford, na którym już za chwilę usłyszymy pierwszy gwizdek spotkania starych rywali. Manchester United zmierzy się z Liverpoolem. Spotkanie komentować będą Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Muszę przyznać, że czekam na ten gwizdek z niecierpliwością, Jacku.
Ja też, Tomku, nieczęsto naprzeciw siebie stają dwie równie utalentowane i utytułowane drużyny rywalizujące o prym w swoim regionie. Mam tylko nadzieję, że żadna z drużyn nie postawi wyłącznie na defensywę i będziemy świadkami spektakularnych akcji ofensywnych.
Przyjrzyjmy się wyjściowej jedenastce Manchesteru United. Znani są z tego, że wysoko zastawiają pressing i chyba dzisiaj będzie podobnie.
Tak sądzę. Lubią przejąć piłkę jak najbliżej bramki rywala, bo dzięki temu łatwo przychodzi im stwarzanie sobie sytuacji strzeleckich. Ale też taka strategia wymaga doskonałej organizacji gry i ciężkiej pracy na całym boisku. Oby nie zabrakło im sił.
Spójrzmy teraz. Dzisiejszy skład Liverpoolu. W bramce Marc-André ter Stegen, Mo Salah oraz Son będą grać na skrzydłach. W ataku natomiast ujrzymy Lautaro Martineza, współpracującego z Kylianem Mbappé. Gwizdek. Liverpool zaczyna tę, miejmy nadzieję, prawdziwą piłkarską ucztę. Van Dijk. Lautaro Martinez. Nie daje się teraz zatrzymać. Lautaro Martinez! Gol! 1-0 dla gości! No na pewno podrażnili tym trafieniem gospodarzy. Przecież oni tego tak nie zostawią. Nie z takim rywalem, nie przed własną publicznością. Nie tak wyobrażali sobie przebieg tego meczu piłkarze Manchesteru United. Gramy od środka. Liverpool traci posiadanie piłki. Williams.
Mbappé teraz przy piłce. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! No i błyskawicznie kolejny raz trafiają do siatki. Drużyna przeciwna wydaje się rozbita.
Można bez końca oglądać, z jaką łatwością z rywalem poradził sobie Kylian Mbappé. Podręcznikowe wykończenie, zero zbędnego kombinowania, potężny strzał. W takiej sytuacji piekielnie trudno zatrzymać piłkę.
Virgil van Dijk. Virgil van Dijk. McAllister. Saliba. Ryan Gravenberch. Piłka do Williama Saliby. Piłka krąży między nimi. Nie spieszą się nigdzie teraz z atakiem. Virgil van Dijk. Do McAllistera. Mo Salah. Znajduje tam Kyliana Mbappé. Mbappé będzie groźnie. Ależ to była sytuacja strzelecka. Czegoś takiego nie można marnować. Piłka zostaje w rękawicach bramkarskich. No, świetna robota. Tsimikas. Zdecydowane wejście bez faulu. I tracą piłkę. Ciągle utrzymują się przy piłce. Mogą to rozegrać na różne sposoby. Spokojna interwencja Ter Stegena. Do McAllistera. I znowu mają piłkę. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Nie sądziłem, że przed końcem pierwszej połowy goście będą tak wysoko prowadzić.
To była naprawdę
Mbappé! Tak, była okazja, by podwyższyć dorobek bramkowy do dwóch trafień. Dobra interwencja.
czujna gra na linii bram.
I jest! Trafia teraz!
Raz jeszcze okazja, by przyjrzeć się tej bramce, a wszystko zaczęło się od świetnego dośrodkowania z rzutu rożnego. Dobrze teraz widać, jak ładnie została uderzona ta piłka. Doprawdy świetna główka.
Wznowienie gry. Liverpool już raczej niezagrożony, zmierza po zwycięstwo. Calabria. Nie było wiele przerw, więc tylko minuta doliczona. Ben Yedder.
No i rozbrzmiewa gwizdek kończący pierwszą połowę spotkania na Old Trafford. Rusza druga połowa, a Manchester United na musiku. Słabo spisali się w pierwszej części gry, mają co odrabiać, ale przecież w tej drużynie jest dużo jakości. Udane wejście, traci piłkę. Uwaga, wychodzi sam na sam. Piłka dalej w grze. Mbappé może być niebezpiecznie. Proszę Państwa, kolejna bramka. Odjeżdżają na 4 gole. To się nazywa deklasacja.
Spójrzmy raz jeszcze na tego gola. Menedżer był wściekły i trudno mu się dziwić, bo obrońcy powinni sobie w tej sytuacji poradzić. Mieli czas, by uporać się z rywalem, ale zabrakło zdecydowania. Fatalna gra w obronie.
No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. I co? I jest żółta kartka.
Słuszna decyzja, niedopuszczalne przekroczenie przepisów i stąd napomnienie.
Mbappé dobrze tam interweniował. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Świetnie zapowiadała się ta akcja, naprawdę. Ale już jest tylko wspomnieniem. To już ostatnie 30 minut tego spotkania. Teraz, czy dobrze to wykończy? Uwaga, dalej groźnie. Dobrze się ustawia przy tych strzałach. Ciekawi mnie, na ile wiarygodne są plotki, według których ten zawodnik miałby przejść do Liverpoolu. Masz jakieś pewne informacje?
Też słyszałem o tej plotce i powiem ci, że taki transfer miałby sporo sensu. Ostatnio ten zawodnik złapał jakby wiatr w żagle i na pewno jest łakomym kąskiem na rynku transferowym. Myślę, że już niedługo dowiemy się więcej.
Mbappé. Uwaga, otwiera się przed nimi okazja do kontry. Ależ to była okazja! Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.
Na pewno będzie niepocieszony. To powinien być gol.
Mbappé może być niebezpiecznie. Nie patyczkuje się teraz, wybija piłkę.
Greenwood. Bruno Fernandes przy piłce. Tak, aj, ale brzydki faul. Teraz tylko od sędziego zależy, czy jeszcze sobie dzisiaj pogra. Ja się dziwię, Jacku, tak nieostrożnemu zachowaniu w tej sytuacji. Sędzia postępuje dość pobłażliwie.
Tak, to mogła być żółta kartka, a w konsekwencji czerwona. Kolejny faul na pewno tak się skończy.
Ależ to była fantastyczna główka! W zasadzie bramkarz nie miał prawa tego zatrzymać.
Najwyraźniej o tym nie wiedział, bo zatrzymał, choć sam pewnie nie wie jak.
I już skupia uwagę rywala na sobie. Tak przy okazji, przypomnijmy, że warto zarezerwować sobie już czas na zbliżające się spotkanie angielskiej Premier League. Manchester United zmierzy się z Liverpoolem.
Myślę, że dziś czeka nas znakomity mecz. Oba zespoły mają sobie coś do wyjaśnienia.
Dobry pressing, odebranie piłki pod polem karnym. Proszę, mocne uderzenie. Zamysł był dobry, zabrakło trochę precyzji wykonania. No i zmiana w Manchesterze United. Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. Jadon Sancho. Świetny odbiór Tsimikasa. Korner dla Czerwonych Diabłów. Na 11 metr z rogu. Dobrze wybija. Zmarnowany rzut rożny. Mecz dobiega końca. A do następnej rundy pucharowej awansowała drużyna gości.
Można już świętować awans do kolejnej rundy. Drużyna zagrała dziś z wiarą we własne.